Dzisiaj w kilku słowach o tym, od czego zacząć naukę projektowania, bo to taki temat, który bardzo często pojawia się na forach internetowych i grupach na fejsie. E, dużo osób zadaje pytania, od czego zacząć, jakich programów się uczyć, w co zainwestować i tak w wielkim skrócie opowiem Wam dzisiaj, od czego właściwie zacząć. Rysunek jest ważny, nie ma w ogóle o czym mówić. Uczcie się rysować, uczcie się szkicować, uczcie się przenosić swoje myśli na papier. To nie muszą być piękne rysunki, to nie muszą być piękne portrety, jeden do jeden odrysowywanie pejzaży albo jakichś produktów, absolutnie nie. Wystarczy, że po prostu zaprzyjaźnicie się z ołówkiem i kartką papieru i zaczniecie przenosić swoje myśli na papier, a gwarantuję Wam, że będzie Wam się dużo łatwiej pracowało nad pomysłami, dużo łatwiej rozwijało te pomysły. No i w ogóle no nie ma o czym mówić, rysunek jest podstawą przy projektowaniu i koniec, kropka, uczcie się tego. I takie szkicowanie też jest bardzo potrzebne, kiedy pracujecie z klientem, kiedy pracujecie z całym zespołem. Przenosicie w ten sposób swoje pomysły, dzielicie się swoimi pomysłami, pracujecie nad taką ostateczną formą tego projektu, więc szkicujcie. Miejcie pod ręką zawsze jakiś notes albo luźne kartki, ołówek, długopis, cokolwiek i po prostu rysujcie. Kompozycja, kolor, perspektywa to są takie pojęcia trochę abstrakcyjne, trochę kojarzące się z historią sztuki, z jakimiś obrazami, dziełami sztuki, a tak naprawdę to są podstawowe pojęcia w projektowaniu, które warto znać, które trzeba znać. Jeżeli chcecie się zajmować tym profesjonalnie, to po prostu nauczcie się ich i tyle. Nawet nieprofesjonalnie, nawet jeżeli robicie coś dla siebie, to są takie rzeczy, które trzeba znać, bo te prace stają się lepsze po prostu. Nauczcie się pracować z barwą, zestawiajcie różne kolory ze sobą, sprawdzajcie, jak zmienia się nastrój grafiki, jeżeli zmieniacie kolory, popracujcie nad kompozycją, nauczcie się kompozycji w ogóle, nauczcie się, jakie są rodzaje kompozycji, to na pewno będzie Wam dużo, dużo łatwiej. Typografia. To jest bardzo ważne pojęcie. Chyba że będziecie zajmować się ilustracją, albo będziecie robić wizualizację trzy D jakichś pomieszczeń. W każdym innym wypadku na pewno będziecie pracować z tekstem. Typografia to nie są po prostu teksty, to nie są po prostu litery, które sobie są, a my robimy grafikę dookoła nich. Nie chodzi o to, żeby po prostu wlać tekst, wyjustować go albo wyrównać do lewej, nadać mu kolor albo pogrubienie i dodać jakąś ładną grafikę. Ten tekst musi być spójny z grafiką, musi być jej nieodłącznym elementem i to jest bardzo ważne w przypadku tworzenia identyfikacji wizualnej, bo tu bardzo często widzi się bardzo dopracowane sygnety i dopisany po prostu zwykły tekst obok. To tak nie działa, to nie wygląda dobrze, po prostu zainteresujcie się typografią, poznajcie jakieś podstawy. W poprzednim filmiku Wrzucałam książki, które warto znać. Po prostu przeczytajcie je od deski do deski, zapoznajcie się z tym, zapamiętajcie, co tam jest napisane i naprawdę to będzie dobrze zainwestowany czas i pieniądze. Na początek wystarczy Wam w zupełności jeden program. I to jest dosyć ważna informacja, bo jeżeli wchodzi się na jakieś profesjonalne grupy na fejsie albo fora, gdzie opisane są procesy różnych projektantów, to może się nagle okazać, że ci wszyscy ludzie korzystają z całej masy aplikacji. I fakt faktem, jakbym tak miała policzyć, z ilu programów zdarza mi się czasami pra- korzystać, to może okazać się, że jest ich całkiem sporo. Często nie wynika to z samej potrzeby korzystania z tych programów, to znaczy to nie jest tak, że nie mam innego wyjścia. Dużo częściej jest jednak tak, że to projektanci sami wybierają sobie oprogramowanie, z którego korzystają, bo klienci po prostu potrzebują efektu i nie interesują się za bardzo tym, jak to wygląda po drodze. Jest cała masa aplikacji i narzędzi, które służą do komunikacji między klientem a projektantem i których przy okazji musimy się uczyć, żeby z nich korzystać siłą rzeczy. Natomiast na początek naprawdę nie zawracajcie sobie tym głowy, po prostu wybierzcie jedno narzędzie, najlepiej takie, które łączy możliwości programu do grafiki rastrowej i wektorowej, czyli takie uniwersalne narzędzie, które pozwoli Wam zrobić w jednym miejscu dużo rzeczy. I czy to będzie logo, czy to będzie ulotka, czy to będzie wizytówka. Po prostu starajcie się to na razie robić w jednym programie i to pozwoli Wam nauczyć się tego programu, wykorzystywać na maksa jego możliwości, a potem w razie potrzeby będziecie uczyć się kolejnych. Na początek warto próbować różnych rzeczy. Jeżeli wydaje Wam się, że będziecie chcieli zajmować się projektowaniem znaków, projektowaniem logo, to zaprojektujcie jakiś znak, ale zaprojektujcie też do niego całą identyfikację wizualną i zobaczcie, jak ten znak pracuje na różnych formatach, w różnych projektach, czy to będą wizytówki, ulotki, czy na przykład strona internetowa. Ten znak będzie zachowywał się bardzo różnie. Doróbcie do tego paletę barw, zróbcie taką mini księgę znaku, gdzie umieścicie informacje, jakie fonty, jakie kroje pisma będą pasować do takiego znaku, w jakich barwach powinien się on gdzieś tam obracać. I pozwoli Wam to trochę popróbować różnych rzeczy i sprawi, że poznacie trochę rzeczy z zakresu web designu, właśnie identyfikacji wizualnej, że to będzie takie globalne projektowanie, a nie tylko nastawione na, na jedną dziedzinę. I to jest na początku bardzo ważne, bo może się okazać, że coś, co sobie wyobrażacie jako fajne, wcale nie będzie Waszym konikiem. Próbujcie różnych rzeczy, sprawdzajcie, uczcie się, testujcie, a gwarantuję Wam, że opłaci się E, przynajmniej przekonacie się, że są rzeczy, których nigdy w życiu nie będziecie chcieli robić, e, a na specjalizację też przyjdzie jeszcze czas. To jest taki trochę mm, punkt, który poleciłabym i odradzała, bo mam świadomość tego, jak potrafi trochę dokopać e, początkującym grafikom, osobom, które się dopiero uczą, ale warto jest podglądać lepszych od siebie, uczyć się od nich, analizować ich pracę, porównywać się do nich. I wiem, że to na początku wygląda biednie, że jak zestawicie to, co sami zrobiliście, z tym, co Wam się podoba i co jest na przykład na głównej stronie Behance'a, to poczujecie się tacy malutcy i stwierdzicie, że to może nie jest dla mnie, ja się do tego nie nadaję, ja tak nie umiem. To, co jest tam wyświetlane, to bardzo często jest efekt naprawdę solidnego czasu, masy pracy, edukacji i to nie przychodzi od tak. To jest naprawdę nauka, którą, w którą trzeba zainwestować i czas, i często pieniądze, i masę energii. I to jest trudne. Także nie poddawajcie się, inwestujcie w swoją naukę, inwestujcie czas, czasem również pieniądze w to, żeby stać się lepszym, lepszą i powodzenia. Trzymam kciuki. Jeżeli szukacie więcej informacji na temat projektowania, zwłaszcza jeżeli jesteście osobami początkującymi, to zapraszam Was na mojego bloga w w w kropka zebza kropka net i znajdziecie tam trochę wpisów związanych z projektowaniem, z pracą freelancera, z pracą grafika i mam nadzieję, że tam znajdzie każdy coś dla siebie. I oczywiście zapraszam do komentowania filmików, wpadajcie też na fanpage lub piszcie na Twitterze. Linki zawsze są w opisach filmu. I to by było na tyle. Do usłyszenia. Do następnego. Hej!